I tak oto jesteśmy w połowie drogi mniej więcej. Mniej więcej w połowie drogi od Los Angeles do San Diego. Misja, dawna misja, końcówka osiemnastego wieku. San Juan Capistrano, czyli misja, która upamiętnia, której patronem świętym jest Jan Kapistran. Przejdźmy się kawałek, zobaczmy, co tu się dzieje, dlatego że takie obiekty na pewno robią furorę i wrażenie wielkie na Amerykanach, którzy po prostu mają spory niedosyt architektury, trochę starszej niż sto pięćdziesiąt lat, ale też historii, które no, w Europie są codziennością. Ale po kolei. Sama w sobie jest naprawdę bardzo, bardzo urocza. Tutaj mamy taki swoisty wirydarz właściwie na terenie dawnej misji, dlatego że tutaj były różne losy tego obiektu. Był to też w latach, w połowie dziewiętnastego wieku teren prywatny. Otóż gubernator Kalifornii sprzedał ten teren swojemu szwagrowi za siedemset dziesięć dolarów, a wart był wtedy pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, co na połowę wieku dziewiętnastego było kolosalną sumą, chociaż był to teren dosyć mocno już zaniedbany. No taki typowy dzwon, tam akurat były mieszkania braci Franciszkanów. Franciszkanie tutaj zakładali tą misję i, i tak sobie tutaj <clears throat> urzędowali. No ale pamiętamy, że kiedy Meksyk uzyskał, że tak powiem, uniezależnił się od Hiszpanii, stał się krajem bardzo świeckim i w sumie były niemożliwe już do kontynuowania praktyki religijnej i tak dalej, i tak dalej. Księża byli też wy-, wyganiani ze swoich, ze swoich parafii. To samo zakony były zamykane, no podobnie jak w Europie w czasach pruskich.
Ale wracając do Jana Kapistrana, bo tak się złożyło, że byliśmy już w San Antonio w Teksasie. Tam jest pięć misji, które są bardzo fajnie rozplanowane wokół miasta San Antonio, łącznie z The Alamo, słynnym, słynnym, powiedzmy, słynnym miejscem no, ostatniego, ostatniego mm, odporu właściwie Amerykanów w przeważającym siłą wojsk meksykańskich. I yy, w tym The Alamo to jest jedna z pięciu misji, które są przy San Antonio, to są one wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, ale jest tam też właśnie misja San Juan Capistrano. Tak jak ta tutaj, są dwie w Ameryce, jedna w Teksasie, jedna w Kalifornii, bo jesteśmy tutaj, przypomnę, w połowie drogi między Los Angeles a San Diego. I Jan Kapistran to ciekawa postać w ogóle, on tutaj jest właśnie między innymi w tym miejscu upamiętniony. To był piętnasty wiek, przełom piętnastego i szesnastego wieku, kiedy Jan Kapistran żył. Mówił o sobie sam, no jak miał siedemdziesiąt lat, mówił o sobie, że jest świętym żołnierzem. No bo podobnie jak wielu, którzy potem stali się świętymi, nie prowadził się najlepiej, jak był mały, młody, no ale potem już się prowadził tak, że można było go wynieść na ołtarze. W każdym razie w, podczas oblężenia Belgradu wsławił się tym, że z, w wieku siedemdziesięciu lat poprowadził jedną z szarż, zebrał swoje wojska, miał tam podkomendnych, zmarł na, na, <clears throat> na zarazę, na czarną ospę, która się gdzieś tam pojawiła w tych niezbyt higienicznych warunkach po, po oblężeniach, po bitwach. No i właśnie jest tutaj on patronem. Chodźmy na jakąś małą taką wycieczkę tutaj po, po tym miejscu. Zobaczymy, czym się można zachwycać w Kalifornii, jeżeli chodzi o dawne obiekty zabytkowe. No, wnętrza restaurowane, jak Franciszkanie żyli, mieszkali. No, typowe oczywiście, jak Franciszkanie Indian przekonywali, co jest słuszne i jedyne.
Weszliśmy w inny, jak gdyby w inny, w inne podwórze, weszliśmy, gdzie jeszcze piętnaście minut temu było stu młodych gości z Chin i trudno było usłyszeć własne myśli. Stary kościół z początku dziewiętnastego wieku, nie najstarszy w tym obiekcie, może jeszcze podejdziemy, ale jest oczywiście w ruinie. O, proszę, typowy w Ameryce. No, powiem, że po ostatnich filmach dokumentalnych, kręconych też i w Polsce, taki kontrowersyjny trochę obraz, no ale wiadomo, o co chodzi. Franciszkanie pokazują Indianom słuszną drogę. E, a tutaj akurat w sześćdziesiątym dziewiątym roku, jak widzimy, mister Richard Nixon i missus Nixon pojawili się. Jest specjalna tablica, która upamiętnia. Typowe dla właśnie tej tutaj architektury południa czy południowego zachodu Stanów, Kalifornii, Arizony, Nowego Meksyku, takie umiejscowienie dzwonów. No i ruiny tego kościoła. Widzimy układ bazylikowy tutaj był początek dziewiętnastego, ale tutaj trzeba pamiętać, że były też trzęsienia ziemi. Zresztą jak rozmawiam z, z Amerykanami, to przyzwyczajeni są do trzęsień ziemi. Bardzo się boją i nie lubią. Panicznie się boją tornad, ale trzęsienia ziemi mówią, no to właściwie cały czas. O, czyli tutaj był transept i taki układ bazylikowy. Jak na Amerykę spore. Naprawdę. Ale nie jest to najstarsza część. Tam widzę jakieś drzwi, które są zamknięte, więc tam nie będziemy wchodzić. Ale zobaczmy. Bądźcie razem ze mną pionierami kolejnych kroków. Zobaczymy, gdzie dotrzemy. W każdym razie ciekawostka właśnie, że są dwie tylko takie misje i jedna jest w Teksasie, druga w Kalifornii. <clears throat> Tu już byliśmy. Nixon. Tam jeszcze widziałem coś takiego, co przypominało mi pewien, pewną rzecz, pewien artefakt z, z Uluru, ze Świętej Góry ludu Anangu w Australii. Chcę tam podejść, zobaczymy, czy rzeczywiście, no, beczki, bo piwo trze- trzeba było przecież robić. Craft Beer Rules. O, to chciałem zobaczyć. Mhm.
Tak, myślę, że to nie pozostawia złudzeń. Dawne, stare moździerze, takie do ucierania przypraw, do przygotowywania jakichś tam, powiedzmy, komponentów. Także ta skała tutaj, ten fragment tej, tej, tej skały, który jest tutaj osadzony w tej ziemi, rzeczywiście służył kiedyś rdzennym mieszkańcom do ucierania, co było potrzebne w tych takich lejkowatych otworach. Prawie jak święte ognie w, w murach i wgłębienia w murach romańskich kościołów w Polsce. Tylko tamte są w innej orientacji. Poziomo versus pionowo. No, wejście na ten wirydarz, który tam widzimy. Ciekawe rozplanowanie. I popatrzmy sobie, bo jest tutaj jeszcze kaplica, która jest z końcówki z lat siedemdziesiątych wieku osiemnastego, więc zobaczymy, co tam można znaleźć. O, tu jeszcze nie, zajrzy, nie, nie zajrzeliśmy. No tak. Komedor, tak zwany komedor, czyli sala, w której się spożywało posiłki. O, proszę. Na górze widać fragmenty oryginalnej, oryginal, oryginalnego sufitu. Trzcina prawie że grubości po, sporych bambusów, a, i to adobe, czyli glina taka szachulcowa, powiedzmy, e, konstrukcja. Makieta, stary kościół z początku dziewiętnastego, a tutaj mamy, właśnie jesteśmy w tym teraz, e, w tej części całego, całej misji kościoła i klasztoru. A, a to jest rodzina właśnie, która mieszkała tutaj sobie przez dwadzieścia lat od tysiąc osiemset czterdziestego piątego do tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku. Franciszkanie, święty Sera. Był ojciec Sera, który tutaj jako franciszkanin zasłynął bardzo. Kanonizowany, proszę, w dwa tysiące piętnastym. No pięknie, pięknie. O, tutaj jest i on. No wsławił się, no. Ojciec Sera nie był na początku też pobożny. To jest bardzo, bardzo symptomatyczne, że nie są pobożni, a potem są.
A tak na przykład a propos Jana Kapistrana, to też jest ciekawa historia, bo otóż okazuje się, że Jan Kapistran był, czyli święty, który jest tutaj patronem tej, tego dawnego klasztoru, był Jan Kapistran odpowiedzialny za spalenie na stosie bodajże pięćdziesięciu Żydów we Wrocławiu. No, no ale dobra. Jakoś to widzę, że nie wpływa na to, żeby go czcić w innych rejonach świata. Przechodzimy tutaj, to co widać, to jest właśnie kaplica świętego ojca Serry. Tutaj lokalnie się bardzo wsławił i zyskał wsparcie i posłuch i potem kult, którego to się rozwinął. Zajrzyjmy do tej kaplicy i może dużo nie będę mówił, zobaczymy, jak tutaj się ma sprawa. No. Ołtarze tutaj są często takie prawie że ikonostasowe, tak zabudowane i najczęściej znajdują się tam też święci, którzy są znani, myślę, że najbardziej chyba jednak tutaj w okolicach właśnie południowo-wschodniej Ameryki. O! Kaplica świętego Peregryna. Święty Peregryn to patron wielu kaplic przyszpitalnych też, jako że jest, jest patronem osób chorych na chorobę nowotworową. I tutaj akurat też jest jego, jego mm, figura wystawiona. Święty Peregryn też przecież był hulaszczy i, i niedobry. I była taka sytuacja chyba w Rzymie. On był, z tego co pamiętam, z przełomu trzynastego i czternastego chyba wieku postacią. I święty Peregryn no, występował bardzo gorliwie przeciw papiestwu. I była jedna z sytuacji, gdzie nuncjusza chyba papieskiego, który przyjechał do, w miejsce rozruchów postulować za pokojem, uderzył w twarz. Na co nuncjusz papieski z przyjemnością nadstawił drugi policzek. No i to zmieniło świętego Peregryna już na zawsze.
I został świętym. Także jesteśmy z powrotem tutaj na tym dziedzińcu, można powiedzieć w wirydarzu. I tak to wygląda. Można by łazić i całkiem urokliwe, bo tak jak to wrona się odzywa. Tak jak te kościoły, te misje stare, nie, niektóre starsze niż te tutaj, koło San Antonio, o właśnie bardzo duża ryba. Te kościoły koło San Antonio są małe, nie mają właśnie tak ładnie utrzymanych dziedzińców. Tak tutaj to robi, robi spore wrażenie. W Santa Barbara w Kalifornii też była bardzo fajna misja, ale to jest naprawdę okazała i jest co zwiedzać. No cóż, pozdrowienia serdeczne ze słonecznej Kalifornii, z zabytku klasy pierwszej i naprawdę fajnego miejsca, a przy okazji trochę zwiedziliśmy wspólnie pomieszczeń i parę słów tam, mam nadzieję, że udało mi się Wam opowiedzieć. Trochę historii. A, jeszcze może widzę jakiś zakątek. No to mało interesujący jest chyba zakątek, bo nazywa się ten zakątek toaletą, więc może tutaj już oszczędzimy. Ukłony, pozdrowienia z... Oj, może zobaczcie kolibra. Może wam się, może mi się uda jeszcze na koniec kolibra pokazać, który właśnie się posila z kwiatka, przeskakując na kwiatek. Widzicie tego ptaka? To jest koliber, który do was macha i pozdrawia was. Oryginalny kalifornijski koliber. Gdzieś tam się schował. O, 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 o. No, dobra. Ukłony serdeczności i w kontakcie.